Witam wszystkich, nazywam się Michał Oleksiejczuk. 24 stycznia stoczę swoją trzecią walkę dla organizacji Thunderstrike. Moim przeciwnikiem będzie Seweryn z Fighting Division Bydgoszcz. Ma na koncie stoczone dwie walki, ale to nie odzwierciedla jego umiejętności. Myślę, że za wszelką cenę nie będzie chciał przegrać i nie będzie chciał oddać mi wygranej, ale ja będę na to gotowy. Trenuję pod okiem Łukasza Zaborowskiego. Jego zawodnicy nieraz pokazywali, że mają ogromne serce do walki i umiejętności. Także mam nadzieję, że damy dobrą walkę i pokażemy dobre widowisko. Trenuję u Konrada Płazy, ponieważ mój dotychczasowy klub w Puławach niestety został rozwiązany. Nie żałuję tego wyboru. Konrad stanął na wysokości zadania, podnosi mi cały czas poprzeczkę. Zależy mu na tym, żebym się rozwijał jako zawodnik, więc mam nadzieję, że dam jeszcze lepszą walkę niż dotychczas. 24 stycznia chciałem zaprosić wszystkich kibiców na galę Thunderstrike. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać i pokażę Wam naprawdę świetny pojedynek.